Witam! Zanim obejrzysz ten filmik, chciałbym Cię uświadomić, że moja wiedza o pierwszej wojnie światowej nie jest ani perfekcyjna, ani kompletna. Postanowiłem nagrać owy materiał, by wprowadzić Was w czasy Wielkiej Wojny i powiedzieć, jak wyglądała oraz pospekulować, czego być może będzie można się spodziewać z faktów historycznych w grze Battlefield jeden. Będę się tutaj posługiwał wiedzą zdobytą na lekcjach historii, moim starym zeszytem z gimnazjum oraz informacjami wyszukanymi w internecie. Siemanko mistrze, z tej strony Razeer, witam Was w drugim odcinku z serii Przez historię do Battlefield jeden. Powiem wam tutaj szczerze, że nagrywając jeszcze pierwszy odcinek nie miałem bladego pojęcia, jaką tutaj nazwę zastosować w tej serii. Jakoś to sobie tam ostatnio ogarnąłem. Mam nadzieję, że nazwa wam się podoba. Myślę, że taka jest właśnie łatwa, prosta, chwytliwa. Ale cóż, co do gameplayu, to w tle widzicie gameplay oczywiście z Battlefielda cztery, jest to mapka Operacja Blokada w trybie Duży podbój. Grałem sobie tutaj z A E K-iem, no czyli dokładnie tak samo jak to było w poprzednim filmiku. A jest tak, ponieważ widzicie dokładnie ten sam meczyk, tak? Oczywiście nie widzicie tych samych urywków, tutaj nie będzie nic ze sobą kolidowało, ale z racji na to, że ten materiał, który nagrywałem, on trwał ponad trzydzieści trzy minuty i po prostu nie wykorzystałem go całego, a też tak no nie fajnie będzie go wyrzucać do kosza, nie, nie zużywając całego, to pomyślałem, że po prostu wezmę tą część, której wam nie pokazywałem, użyję w tym filmiku i właśnie tak to się stało, że to widzicie w tle. Dobra, nieważne. Dzisiaj porozmawiamy sobie o początkach pierwszej wojny światowej, jak to się wszystko rozpoczynało, o pierwszych walkach o roku tysiąc dziewięćset czternastym, co się działo w tym roku, głównie na tym roczniku się dzisiaj skupimy, tak żeby materiał nie był zbyt długi. No i okej, zanim jeszcze przejdę do głównego tematu, to chciałem wam tutaj powiedzieć, że w poprzednim materiale, no niestety, ale popełniłem parę błędów. Tak jak mówiłem, moja wiedza nie jest perfekcyjna, mogę tam parę błędów popełnić, takich parę błędów popełniłem, no jestem tylko człowiekiem, tak? Ja jestem tylko człowiekiem, każdy człowiek popełnia błędy, ale tutaj chciałbym się wam do tego przyznać, chciałbym też te błędy poprawić. E, tak więc w poprzednim materiale powiedziałem o tym, że Włochy dołączyły do Ententy dwudziestego szóstego kwietnia. Otóż było to troszeczkę inaczej, ponieważ podpisały sojusz z Ententą dwudziestego piątego kwietnia. Niby to jeden dzień różnicy i wiecie, poprawiłem się tam w adnotacji, ale myślę, że też nie każdy włączyli te adnotacje. E, tak więc Włochy dołączają do Ententy dwudziestego piątego kwietnia roku tysiąc dziewięćset piętnastego, oczywiście podpisując z nimi sojusz. Potem trzeciego maja roku tysiąc dziewięćset piętnastego e, odchodzą od Trójprzymierza i dwudziestego trzeciego maja roku tysiąc dziewięćset piętnastego wypowiadają wojnę Austro-Węgrom. Dalej, jeżeli chodzi o U S A, to ja tam mówiłem, że główną przyczyną wstąpienia U S A do pierwszej wojny światowej było zatopienie statku Lusitania. No i między innymi tak było, to była na pewno też jedna z ważniejszych przyczyn, ale ogólnie E, faktycznie Niemcy, U S A, przepraszam, wstąpiło do pierwszej wojny światowej szóstego kwietnia roku tysiąc dziewięćset siedemnastego, wypowiadając wojnę Niemcom. Okoliczności no, były na pewno też podobne, tak? Między innymi została wykryta niemiecka siatka szpiegowska na terenie U S A. Były też tam jakieś spekulacje, że ponoć Niemcy prowokują Meksyk, żeby dołączyły do pierwszej wojny światowej i za-, y, zaatakowały U S A. Jeżeli chodzi właśnie o te topienie statków, to niemiecka marynarka wojenna lubiła się w to bawić, właśnie między innymi zatopiła Lusitanię siódmego maja roku tysiąc dziewięćset piętnastego.
To była taka, to nie była na pewno główna przyczyna, a była jedną taką z ważniejszych przyczyn, także tutaj chciałbym się poprawić. Jeżeli chodzi o zamach w Sarajewie, to tam mówiłem też tutaj przejęzyczyłem się w tamtym filmiku, że zamach był dwudziestego ósmego września. Oczywiście zamach był dwudziestego ósmego czerwca, także mój taki mały błąd, przepraszam, tutaj się poprawiam. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest zrozumiałe. No i okej, tutaj wam wszystko wyjaśniłem, poprawiłem się, tak więc przejdźmy do, przejdźmy do tego tematu, tak, czyli do roku tysiąc dziewięćset czternastego, o początkach pierwszej wojny światowej. E, ogólnie poprzedni odcinek skończyliśmy na tym, że rozpoczęła się ta pierwsza wojna światowa, tak, skończyliśmy na dwudziestego ósmego lipca roku tysiąc dziewięćset czternastego. Co się działo dalej? dwudziestego dziewiątego lipca e, flota rosyjska zarządziła, czyli flota, wojsko rosyjskie zarządziło mobilizację. Dalej trzydziestego pierwszego, trzydziestego pierwszego lipca Francuzi ogłosili mobilizację, Niemcy się zdenerwowali, chcieli, żeby Rosja odwołała całą mobilizację, tak się jednak nie stało, więc pierwszego czerw-, pierwszego sierpnia, przepraszam, wypowiedzieli wojnę Rosji, potem trzeciego sierpnia wypowiedzieli wojnę Francji. Przy okazji Niemcy chciały jak najszybciej zaatakować Francję, jak najszybciej przejść do Francji, zająć się, bo mieli bardzo dobre, bardzo dobrą pozycję na mapie, mieli bardzo dobrą pozycję strategiczną, chcieli jak najszybciej wyeliminować Francuzów, bo też byli bardzo dużą siłą i przez to chcieli przejść jak najszybciej w stronę Francji i ich pokonać, ale na, tutaj jeżeli chodzi o, o Francję i o Niemcy, tutaj dzieliły ich Belgia między innymi i tak oto drugiego sierpnia Niemcy wystosowały do rządu prośbę o przepuszczenie ich wojsk. Belgowie jednak odrzucili tą prośbę, Niemcy sami weszli na siłę. Jeżeli chodzi właśnie o takie pierwsze starcie na terenie Europy, bo ogólnie tam mówi się, że pierwsze starcie, jeżeli chodzi o pierwszą wojnę światową, jakoś tam wybuchły na froncie pozaeuropejskim w Afryce, ale jeżeli chodzi o pierwszą bitwę z czasów pierwszej wojny światowej, jeżeli chodzi o Europę, była to bitwa pod Liège. A raczej obrona francuskiego miasta Liège, trwała ona od piątego do szesnastego sierpnia roku tysiąc dziewięćset czternastego. No, ogólnie Niemcy wygrały i przez to wojska belgijskie zostały zmuszone do odwrotu, wycofały się w stronę Lotaryngii i Alzacji. Niemcy, Niemcy oczywiście po wygranej bitwie zajęły Liège i zaczęły iść dalej w stronę Francji. Jeszcze wcześniej, jeżeli chodzi, wiecie, o takie wydarzenia, to U S A ogłosiło swoją neutralność, Anglicy, Anglicy zastosowali blokadę floty morskiej i niemieckiej, to jest mało ważne, tak? Ale właśnie, jeżeli chodzi o tam powracając, to Niemcy zaczęły swój marsz w stronę Francji. Jakimś tam sposobem ominęły wojska belgijskie i potem, jeżeli chodzi o taką pierwszą, większą bitwę i ogólnie taką jedną z największych, jedną z taką ważniejszych bitew pierwszej wojny światowej, na pewno była bitwa e, nad rzeką Marną we Francji. Trwała ona w dniach od szóstego do dziewiątego września roku tysiąc dziewięćset czternastego i była, no taką myślę, to była też myślę taka jedna z ważniejszych bitew, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o pierwszą wojnę światową, jeżeli chodzi o właśnie o całą ludzkość być może, całą cywilizację, bo też miała bardzo, bardzo ważny wpływ tutaj na to, co się działo dalej w pierwszej wojnie światowej. Ogólnie no to ciężko stwierdzić, kto wygrał, tak? Straty były mniej więcej podobne, ale ogólnie mm, Chyba raczej tutaj Francuzi przy pomocy e, Wielkiej Brytanii można, można im raczej przy, m, przypisać to zwycięstwo, tak? Bo, bo jednak Niemcy musieli zmienić swój kurs, kurs przemarsz, przemarsz, kurs, kurs przemarszu swoich wojsk musieli zmienić właśnie Niemcy, przez co można, można uznać, że właśnie wojska alianckie wygrały tą bitwę. Niemcy musieli się wycofać bardziej na wschód, co, co przesunęło front. Właśnie Francuzi zaczęli właśnie wtedy kontrofensywę. Jakoś to się stało też później, że rozpoczęły się okopy właśnie po pierwszej bitwie pod Marną, bo były ogólnie dwie, ale po pierwszej bitwie pod Marną uważa się, że właśnie to ona była przyczyną powstania okopów. Blitzkrieg się nie udał, tak? Zostali zaskoczeni Niemcy tutaj dobrą obroną Francuzów. I to był właśnie w sumie początek wojny pozycyjnej, tak? Czyli wojny w okopy, wojna, wojna dla wyczerpaniu w po-, na pozycjach. Front się przesuwał bardzo, bardzo powoli, także bardzo, bardzo długa wojna czekała świat. Ogólnie po, po rozpoczęciu wycofywania się Niemców po przegranej bitwie nad Marną, e, zostali oni okrążeni przez wojska alianckie, mieli tak naprawdę tylko jedną drogę ucieczki i właśnie z tamtej drogi e, dostarczana im była amunicja przez drogę kolejową, jakieś, wiecie, e, lekarstwa i tak dalej i tak dalej, które potem zostały, by the way, zniszczone przez e, bombowce francuskie. I tak oto potem Niemcy zmieniły, zmieniły trochę swój plan. Oni chcieli zająć tam część Flandrii, tak żeby wojska, wojska brytyjskie nie mogły się tam eskortować, tak, nie mogły, nie mogły w jakiś sposób dotrzeć do właśnie tej Europy, gdzie toczyła się wojna, tak żeby nie wspomogły Ententy, ogólnie aliantów Francuzów. I tak właśnie rozpoczął się wyścig do morza. Jedni chcieli, Jedni i drudzy walczyli o to, żeby zdobyć tam panowanie właśnie nad tym skrawkiem, e, skrawkiem ziemi i nad morzem, właśnie nad tym skrawkiem ziemi. I tak oto doszło do pierwszej bitwy pod Ypres. Trwała ona od dziewiętnastego października do dwudziestego listopada roku tysiąc dziewięćset czternastego. Ogólnie to wyglądało tak, że Brytyjczycy tam jakoś tam stacjonowali, napotkali, napotkali oddziały niemieckie, zatrzymali ich, potem wybuchła, wybuchła właśnie taka bitwa. Tam Belgowie, Belgowie otworzyli jakieś tam śluzy rzeki Iser, tak. Wiadomo, Belgia była takim państwem, które miało na pewno jakieś tam depresję, przez to Niemcom było trudniej się poruszać właśnie przez, przez zamokłe, zamokłe tereny, przez co ogólnie wynik był taki, że wojska Ententy wygrały, tak? Poza tym, jeżeli chodzi o Niemców, to tam była też ta armia, była raczej taka słaba, tam raczej byli studenci, osoby mało doświadczone w wojsku, w obsługiwaniu się tą bronią i tak dalej i tak dalej. To też na pewno zaważyło na tym, że tutaj Ententa wygrała tą pierwszą bitwę nad Ypres. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o front zachodni w roku tysiąc dziewięćset czternastym. Teraz przejdziemy do frontu wschodniego. Tutaj też była jedna bardzo, bardzo duża bitwa, jedna z ważniejszych bitew, jeżeli też chodzi o pierwszą wojnę światową. Dokładnie oczywiście bitwa pod Tannenbergiem. Ona była od siedemnastego sierpnia do drugiego września roku tysiąc dziewięćset czternastego w okolicach Olsztyna, to tutaj mniej więcej moje rejony, także nice. Ogólnie Rosyjski plan był taki, żeby jak najszybciej zaatakować Prusy Wschodnie. Ten atak się ogólnie nie powiódł. Cesarstwo niemieckie, wojska niemieckie odparły atak Rosjan. Rosjanie przez to musieli się wycofać na Dolny Śląsk. No i ogólnie Niemcy wygrały tę bitwę, tak? No i cóż, jeżeli chodzi o ten filmik, jeżeli chodzi o rok tysiąc dziewięćset czternasty, to by było na tyle. Pomyślałem sobie, że po prostu każdy rocznik podzielę sobie na każdy oddzielny filmik. Myślę, że to jakoś tam fajnie wypali. No i cóż, jeżeli chodzi oczywiście o moje spekulacje, tutaj jest dosyć, też dosyć ciężko, tak? Rok tysiąc dziewięćset czternasty, tutaj zbyt dużo tego nie było, rok tysiąc dziewięćset piętnasty na przykład. Tutaj się rozpoczyna zdecydowanie fajniejsza akcja, o tym oczywiście dowiecie się w następnym filmiku, tam już będzie o czym porozmawiać zdecydowanie dłużej. Ale jeżeli chodzi o rok tysiąc dziewięćset czternasty, to myślę, że tutaj w jakiś sposób może zostać pokazana bitwa pod Marną. To też była taka jedna z ważniejszych bitew, jeżeli chodzi o pierwszą wojnę światową, jeżeli chodzi o ludzkość. Potem się właśnie po niej rozpoczęły okopy, tak jak było widać na trailerze w Battlefieldzie jeden, tam były okopy, więc może jakieś tam wspominki będą. Zobaczymy, tak czy inaczej ja jestem bardzo ciekaw, tutaj może być bardzo fajnie tutaj zastosowana ta pierwsza, pierwsza bitwa nad Marną. Były też tam jakieś koncept art, jeżeli chodzi o zniszczone miasta francuskie, jakaś tam też rzeka płynęła, także no kto wie, kto wie, być może, być może jakiś tam, jakiś tam, e, jakieś tam wspomnienie o tej bitwie będzie, być może też będzie jakaś misja. Bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o bitwę pod Tannenbergiem, tutaj no nie wiem, czy to bym chciał zobaczyć, chociaż no myślę, że tak, bo tutaj raczej były ziemie polskie, tutaj raczej też tutaj Warmia, Mazury, Podlasie, coś właśnie w ten deseń, jeżeli chodzi o tę ziemię. Ja tutaj mieszkam, chciałbym być może to zobaczyć, chociaż myślę, że będzie, jeżeli chodzi o to, bardzo, bardzo ciężko. No zobaczymy, jak to tak czy inaczej będzie. Jeżeli chodzi o rok tysiąc dziewięćset piętnasty, właśnie o następny materiał, to tam będę zdecydowanie pełen, pełen taki optymizmu, bo w roku tysiąc dziewięćset piętnastym działo się naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale o tym się dowiecie w następnym materiale, także wyczekujcie. Jeżeli chodzi o ten materiał, no to komentujcie, lajkujcie, oczywiście subskrybujcie, zapraszam do dyskusji, piszcie, co uważacie o pierwszej wojnie światowej, co uważacie o tym, co może się pojawić w Battlefieldzie jeden, też piszcie swoje spekulacje, piszcie, czy lubicie historię, tak jak ja. No i cóż, do następnego, trzymajcie się, na razie, cześć, do widzenia.